Hej, dzień dobry moi mili. A jak szybko się zrobiło połączenie, fajnie. Słuchajcie, przygotowałam się znowu dla Was na dzisiaj, żeby porozmawiać o, no właśnie o tej emigracji dalej. Bo są osoby, które się na nią szykują, są osoby, które myślą o niej, są osoby, które tutaj są i sobie myślą, kurde, czy to wszystko, co mnie się zdarza, to tak normalnie jest. Przecież przyjechałem za granicę, powinienem być dyrektorem, jeździć z zajebistą furą i w ogóle mieć wszystko w nosie. No niestety, wszędzie trzeba pracować i to nie zawsze za granicą jest najłatwiej. Ale słuchajcie, zanim zacznę, to oczywiście zacznę od mojego marzenia. Moje marzenie to jest takie, żeby zaśpiewać piosenkę. No i tam, żeby zaśpiewać piosenkę, to jeszcze nie jest jakiś tam kłopot, wydaje mi się, ale chciałabym, żeby mnie ktoś do tej piosenki przygotował, kto jest naprawdę profesjonalny, czyli na przykład taka pani Ela Zapendowska, albo ludzie, którzy przygotowują program pod tytułem, jak on się nazywa, Moja twarz brzmi znajomo. Bo chciałabym tą piosenkę zaśpiewać jak najlepiej potrafię, to znaczy śpiewać w ogóle nie potrafię, ale sprawia mi to chyba przyjemność, bo nawet jak o tym myślę, to tak fajnie byłoby. I co jest dla mnie najważniejsze w tym moim marzeniu, żeby to zaśpiewać publicznie, nie tylko dla siebie, słuchajcie, ale żeby moje wewnętrzne demony takiego strachu i że się będą ze mnie śmiać i tak dalej, i tak dalej, żeby sobie poszły i żebym ja pomimo mojego głosu, bo jaki będzie, taki będzie, żebym się po prostu przy tym bardzo dobrze bawiła i czuła. Tak jak sobie myślę, że się będę czuła. No więc to jest moje marzenie. No i teraz słuchajcie, opowiadam o emigracji. Emigracja moim zdaniem już to jest część czwarta i przygotowując się do tego odcinka, słuchajcie, zaczęłam się podpierać zdjęciami, ponieważ moje całe życie, jak już się może zorientowaliście, jest złożone z chaosu i przypadków. Na 100% nic tutaj nie jest planowane. Tu po prostu przypadki losowe, które do mnie przychodzą, ja sobie je biorę lub nie biorę i tak z nimi sobie płynę, prawda? Więc to jest, że to jest przypadek, to właśnie cały czas podczas przygotowywania tego odcinka było w mojej głowie, że no to jest totalny przypadek, że ja w ogóle jestem i tak dalej. To, że ja chciałam wyjechać z Polski, że ja nie lubię Polski, to jest jedno, prawda? Ale to, że ja tutaj w ogóle jestem i się znalazłam, to jest drugie. Słuchajcie, żeby nie było nieporozumień, o tych czasach, o których teraz mówimy, to jest rok 1992 do 1994.
Bo wtedy ja byłam tutaj po raz pierwszy na taki dłuższy okres czasu i to była jak gdyby moja taka zawieranie znajomości tutaj z Holandią. Żebyście nie myśleli, że ja mówię o tych czasach, bo na stałe do Holandii, tak absolutnie przeprowadzając się do Holandii, to był rok 2004. Ale do tego jeszcze kiedyś, słuchajcie, dojdziemy. W każdym razie w ciągu tych dwóch lat, 92, 94, muszę Wam powiedzieć, że patrząc na to, po prostu wydarzyło się tak dużo, że wydaje mi się, że to 6 lat na to by byłoby za mało. Ale całe szczęście miałam zdjęcia z tamtego okresu. I słuchajcie, ten okres, o którym teraz będę mówiła, na jednym ze zdjęć była data. I to był, słuchajcie, 17 lipiec 92 rok. Czyli to musiało być parę miesięcy w prawo, parę miesięcy w lewo, słuchajcie. Ostatni odcinek skończyliśmy. Cześć Aurika i cześć Kasia, witam Was. Słuchajcie, ostatni odcinek skończyliśmy na tym, że w drzwiach domu, w którym pracowałam jako au pair, pojawiła się moja koleżanka z jej chłopakiem, jak się później okazało. Zabrali mnie stamtąd. Więc, żeby nie przedłużać, jesteśmy już w aucie. Ja spakowana w ciągu 5 minut. Bardzo dobry to był taki dla mnie samopoczucie, gdzie mogłam ludziom, u których pracowałam, powiedzieć tak znienacka: cześć, do widzenia, spadam stąd, bo mi u was jest niedobrze. Dobrze się z tym czułam, słuchajcie, ponieważ oni naprawdę nie byli dla mnie mili. To, że ja wam to tak gładko opowiedziałam, to jest jedno. Dwa, to naprawdę nie była miła praca i ja po prostu jej nie chcę wykonywać w taki sposób, bo ja rozumiem, że ja muszę pracować pewnie, ale nie może nikt mną pomiatać, a ja naprawdę mam duży próg takiej tolerancji. Więc słuchajcie, to uczucie było cudowne. Siedzę w tym samochodzie z tą moją koleżanką i słuchajcie, rozmawiamy. Aha, a propos, to wszystko naprawdę się wydarzyło, to jest historia prawdziwa. Ja opowiadam, moja koleżanka, mój kolega, ponieważ nie chcę podawać tutaj imion i nazwisk, ponieważ nie wiem, czy w dorosłym życiu chcielibyście, żeby o was takie rzeczy były mówione. Więc jeśli ktoś ma ochotę i się rozpoznaje w tej historii, może się absolutnie tutaj podujawnić, tak? Jedziemy w tym aucie, rozmawiamy o tym, co dalej i tak dalej. No więc słuchajcie, wymyśliliśmy tak. Ja zostanę u nich, czyli u mojej koleżanki, u jej obecnego partnera. Zostanę u nich po prostu na wakacje, bo tak jak tam było, to trzeba według nich odpocząć po tym i po prostu się troszeczkę wyluzować i później się zobaczy. W każdym bądź razie, słuchajcie, ja też pytałam, jak ta koleżanka stanęła ni stąd, ni zowąd w tym domu Przy tych drzwiach i zadzwoniła i szukała mnie. Więc okazało się, słuchajcie, że ona już bardzo dawno była w Holandii, o czym ja nie wiedziałam. I ona była podczas pobytu w Polsce, po prostu chciała mnie zrobić niespodziankę, bo tak samo jak ja, tak ona na emigracji bardzo tęskniła za znajomymi. A okres przed jej wyjazdem był dosyć intensywnymi spotkaniami i właśnie ona była w kręgu moich znajomych i miałyśmy dosyć dobry i taki intensywny kontakt. Więc ona, będąc w Polsce, chciała mi zrobić przyjemność i poszła po prostu tak, jak się w Polsce chodziło do domu, zadzwoniła do mnie, tam otworzyła moja mama, mówi, słuchaj, co ty tu... Chciałam już powiedzieć imię. <laughs> Co ty tu robisz? Ona mówi, no chciała się ze mną spotkać. No słuchaj, ale Ewa jest w Holandii. O, i tu się dziewczyny złapały, to ja też mieszkam w Holandii, gdzie ona jest i tak dalej, i tak dalej. No i moja mama jej wszystkie podała dane i tak dalej i ona bez w ogóle żadnego takiego wcześniejszego mnie uprzedzenia przyjechała. Miło, że jesteście razem. Dzień dobry. Będziemy rozmawiać sobie po polsku. Dunia, ik ga verder in het Pools. I słuchajcie, dojechaliśmy do Utrechtu, bo oni tam właśnie wtedy mieszkali. Mieszkali w blokach. Słuchajcie, był to bardzo fajny blok, co mnie też zainteresowało, bo zupełnie inne rozwiązanie niż u nas. Ale słuchajcie, on miał trzy pokoiki, takie trzy sypialnie, jeden pokój gościnny i kuchnię. Więc ja dostałam od razu ten swój pokój i bardzo miło mi się tam mieszkało. Słuchajcie, czas spędziliśmy, jak to wyglądało w praktyce, bo to jest fajne. Ja byłam z moją koleżanką w domu. Jej mężczyzna pracował, miał chyba swój bar, tak to nam powiedział. I on pracował wieczorami, a raczej w nocy. Więc praktycznie w ciągu dnia, kiedy my wstawałyśmy, musiałyśmy być do pewnego momentu bardzo cicho, ale on później szybciutko się z tego wszystkiego budził i zjadał śniadanie i wychodził albo do swojej rodziny i później od razu szedł do pracy, więc wracał znowu gdzieś w takich godzinach, kiedy ja już dawno spałam i tyle go widziałam, tak? Ale z moją koleżanką było bardzo przyjemnie, ponieważ jego nie było, no to jak gdyby ja byłam dla niej do towarzystwa, ona była moim zbawieniem, więc po prostu było zajebiście. No i te dni wyglądały po prostu tak normalnie. Zmywanie, sprzątanie, pranie. Słuchajcie, od czasu do czasu pilnowałyśmy też niemowlaka.
O, to była jakaś w ogóle dla mnie trauma. Słuchajcie, nie pamiętam nic więcej, tylko jak śmierdziały jego kupy. Po prostu to była masakra jakaś i wtedy ja sobie pomyślałam, nie, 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 nie chcę dzieci. Nie chcę dzieci, tak? Słuchajcie, któregoś razu, bo to był bardzo krótki, intensywny okres, oni wymyślili, że oni wyjeżdżają na wakacje. No więc fajnie, niech sobie jadą na wakacje, ja zostanę tam sama, tylko co ja będę robiła przecież? Ale w międzyczasie z tą moją koleżanką troszkę pochodziłyśmy po mieście, troszkę, no wiecie, to było po prostu zajebiste, to w ogóle w sklepach, wiecie, moda lat 90., gdzie no w ogóle takich rzeczy to nawet u nas w telewizji nie było, więc to po prostu w ogóle dworzec kolejowy w Utrechcie, który był związany z ogromnym centrum handlowym, który wtedy nazywał się Hoog Catharijne. Słuchajcie, tam można było spędzać czas zawsze, bo i na zewnątrz były sklepiki, i wewnątrz, więc czy pogoda była, czy nie było. Cześć Irynka. Mogłyśmy sobie tam, cześć Madzia, <laughs> ściskam Cię również. Dziewczyny, nie będę reagowała na wszystkie, które teraz piszecie, bo po prostu jeszcze nie jestem na tyle profesjonalna, żebym mogła ciągnąć moją historię, ale później wszystko skomentuję, tak? Więc słuchajcie, te sklepy, te lata 90., to wszystko było po prostu naprawdę cudowne. Jak to wszystko wyglądało, słuchajcie, to były maleńkie uliczki tego Utrechtu, to byli artyści uliczni, to były rowery, nie, normalnie ilość rowerów, więc wiecie, te bodźce dla mnie były zupełnie inne niż te wszystkie w Polsce wtedy, w tych latach. A na tych rowerach, słuchajcie, faceci w garniturach, w ogóle na takim rowerze, który, wiecie, piszczy jak nie <laughs> wiem co. Panie w ogóle, wiecie, jak była jakaś impreza, to oczywiście te piękne suknie, one tutaj szpilek nie nosiły wtedy, ale no suknia absolutnie balowa, absolutnie balowa, wiecie, falbany, długa suknia i rower, nie? I zapierdzielamy. Więc dla mnie było to bardzo, bardzo dziwne. Co jeszcze było dziwne? Że ci ludzie wszyscy wychodzą na zewnątrz po prostu po umyciu się z mokrymi głowami. I czy to była zima, czy to było lato, to po prostu wychodzili z mokrymi głowami. Więc ja to poznawałam, to wszystko chłonęłam. Słuchajcie. No i co ja Wam chciałam powiedzieć jeszcze? Aha, ci moi znajomi zaplanowali wakacje. Ja tutaj mam ściągę, wiecie. I słuchajcie, oni wymyślili tak, że jak oni jadą na wakacje, to żeby mi się nie nudziło, to ja mogę sobie kogoś zaprosić. No, kamień mi spadł z serca, mówię, co ja tam sama zrobię, przecież kurde, no wiecie, z koleżanką to tak jak ona mnie, wiecie, za rączkę i do miasta, prawda, ale tak sama to ja nie byłam przygotowana na to, że ja tam zostanę sama i że ja będę musiała może autobusem gdzieś pojechać albo coś. W ogóle miałam tak, że o, jak oni wyjadą, to ja będę siedziała w tym domu, bo jeszcze zginę, prawda? <laughs> No i oni pozwolili kogoś zaprosić. Jej partner wiedział, że ja mam chłopaka, więc mogłam go zaprosić. No i zaprosiłam tą moją sympatię, o której Wam mówiłam, od której dostałam tą laleczkę drucianą, prawda, co mi ją później zwinęli. Nie wiem, co się z nią stało. No i słuchajcie, jak on do mnie przyjechał, no to piękny, przystojny facet z długimi włosami, co dla mnie wtedy było no, naprawdę kryteriami w ogóle mojego partnera, długie włosy. <laughs> Tak to było. I słuchajcie, w ogóle jaka śmieszna sytuacja. Myśmy tam byli razem, nie było tej mojej koleżanki, ani ja, ani on nie znaliśmy języka. A ten świat wydawał się po prostu idealny. My wszędzie razem chodziliśmy, nigdy nie zginęliśmy, każdy nam służył pomocą, nie pytajcie jak bez języka, ale wiecie, no jakoś się dogadywaliśmy. Z tymi ludźmi, z którymi musiałam się komunikować, to było bardzo fajne, bo po prostu oni jak gdyby byli przyzwyczajeni do tego, że ktoś nie potrafi mówić w innym języku. I słuchajcie, wszystkie jakieś bilety tramwajowe sobie radziliśmy, kupowaliśmy, jeździliśmy. No wiecie, u nas wiadomo, że tam piątka jechała gdzieś, tam dwójka gdzieś, czternastka, autobus 78 to też gdzieś tam, prawda? A tutaj nie wiesz nic, a jednak z tego korzystasz, więc to było po prostu łatwe. To było tak fajnie podane, że jeśli troszeczkę masz oleju w głowie i kreatywność, to nawet patrząc na przystanek autobusowy, wiesz, no wszystko można z tego wyczytać, więc to było super. Ale słuchajcie, te rzeczy, jakie nas zaskakiwały. Ja oglądałam te moje zdjęcia, żeby się do tego przygotować i tam znalazłam, słuchajcie, zdjęcie, jak myśmy się fotografowali przy kiosku ruchu. <laughs> No wydawałoby się to teraz śmieszne, ale słuchajcie, ilość pocztówek, jaka tam była, to po prostu, nie wiem, u nas z całej Polski wszystkie kioski ruchu by tyle nie miały, ile jeden na stacji kolejowej. Więc słuchajcie, to były takie rzeczy, których myśmy nigdy w życiu nie widzieli i się przy nich fotografowaliśmy. Słuchajcie, ogromne biurowce, oszklone, to w ogóle takie zdjęcia, słuchajcie, mamy. Wiecie, większość zdjęć mamy na dworcu i w domu. W ogóle no bardzo, bardzo śmieszna sytuacja. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Ten okres jego pobytu zbliżał się do końca i słuchajcie, rozmowy oczywiście były o tym, jaka nasza przyszłość i tak dalej, no, że ja nie bardzo wiedziałam, co ja jeszcze chcę i w ogóle do tej pory nie wiem, co ja chcę, oprócz mam marzenie i je <laughs> realizuję, no a już wtedy to już w ogóle nie wiedziałam, co chcę. I słuchajcie, z jego rozmów wynikało, że on by chciał już się ustatkować, że on by chciał, no właśnie, mieć tą partnerkę blisko, że może ślub i tak dalej, a tutaj mnie śluby to nie bardzo. Więc ja wiedziałam, jak on już wyjeżdżał, a wyjeżdżał przed tym, zanim moja koleżanka i z partnerem przyjeżdżali, to ja już wiedziałam, że ja jestem singielką. No powiem Wam, że Nie było to fajne, ale z drugiej strony myślę sobie, każdy z nas chce iść w inną stronę i on jest szczery, ja jestem szczera i po prostu tak się stało. No więc jak przyjechała moja koleżanka ze swoim partnerem, mój chłopak odjechał, były chłopak odjechał. No to oczywiście oni opowiedzieli mi, jak było na wakacjach i rozmawialiśmy sobie i w pewnym momencie ja powiedziałam już mojej koleżance, że no niestety mój związek taki na odległość nie przetrwał i trudno i tyle, tak? Powiem Wam, że nie bardzo umiałam sobie wtedy uzmysłowić, dlaczego ta relacja w tym domu, gdzie byłam ja i moja koleżanka z partnerem, dlaczego stało się tam coś już niemiłego. Ale sobie pomyślałam, że jestem tam za długo, jestem jak gdyby intruzem, oni są parą, no i ja to rozumiem, więc trzeba się zwijać. Oczywiście żadnego celu nie osiągnęłam, tego, którego chciałam, ale co było dla mnie bardzo ważne, byłam na tyle mądra, że miałam pieniądze na bilet powrotny. Resztę pieniędzy wydałam na oszołamiające kilka par butów, których w Polsce no po prostu nie widzieliśmy na żadnych plakatach w telewizji, w gazetach, więc ja je miałam, słuchajcie. No i wymyśliłam, że wyjeżdżam. W pewnym momencie ustaliliśmy już datę tego wyjazdu. A nie, jeszcze wcześniej była taka sytuacja, że jak ja ustaliłam datę tego wyjazdu, to irytacja partnera mojej koleżanki była jeszcze jakaś taka większa, wydawało się. Mówię, kurde, ale facet ma mnie dosyć, no ale nie dziwię mu się, nie? Słuchajcie, i ja już ustaliłam tą datę, mówię, wiecie, jak będzie on wiedział tą datę, to ja już będę mogła, na szczęście, wiecie, już będzie wiedział, że ja sobie pójdę, będzie lepiej, będzie spokojniej, bo on normalnie, wiecie, tak wychodził, później zaczął zostawać w domu dłużej, jakby, wiecie, tak, nie wiem, nas pilnował, co my wyprawiamy. No nie czułam się z tym dobrze, myślę, że nikt z nas wtedy się nie czuł dobrze. Kiedy już ustaliłam tą datę, słuchajcie, coś się stało. Jej chłopak wymyślił, że właśnie w tej chwili to on ma problemy w swojej pracy z personelem i że on mi proponuje, żebym ja u niego pracowała.
No, opcja to była dosyć atrakcyjna, powiem Wam, bo on powiedział mi tak: Ewa, wiesz co, to jak Ty nie osiągnęłaś tego celu, który chciałaś, to Ty sobie u mnie popracujesz, osiągniesz ten cel, mnie pomożesz, bo rozwiążesz mi ten problem z personelem, no i później sobie pojedziesz. Ja miałam, słuchajcie, te pieniądze na ten bilet, więc czułam się w ogóle, jakbym była Bogiem, bo to było dla mnie bezpieczeństwo, wolność, a jednocześnie już gdzieś się wkradło nieufność. Nieufność, bo nie wiadomo co, prawda? Słuchajcie, ta propozycja jego była nie do odrzucenia. Osiągam cel, dobra. Słuchajcie, ale od tej pory, to musicie wiedzieć, już zawsze miałam pieniądze na drogę powrotną. Zawsze. Co by się nie działo, mogłam nie jeść, ale na bilet musiałam mieć, prawda? No i słuchajcie, jak wiecie, moje życie jest złożone z tego chaosu i przypadku, tak? <laughs> I po raz kolejny w tym chaosie, z tym przypadkiem stał się cud, bo mogłam pracować za 5 guldenów za godzinę. Moja poprzednia praca była 1 gulden za godzinę. Miałam napiwki dla siebie. Mogłam pracować bez języka, co nie jest łatwe. Słuchajcie, mogłam u nich mieszkać i praktycznie od mojej koleżanki dostawałam jedzenie. Czyli słuchajcie, wszystko co wpływało, były to moje wpływy, tak? Moje pieniądze. Więc nie będę się długo zastanawiać. Biorę. Ale co zrobiłam? Wzięłam. Jak to Ewa, nie zapytałam, gdzie będę pracować. Ale to wszystko opowiem Wam w następnym odcinku. Myślę, że Wam się nie nudziło. Chcecie coś jeszcze więcej wiedzieć? Dajcie znać. A propos takiej typowej emigracji, wyjazdu, dużo wiem na ten temat. Można się ze mną kontaktować. Macie kogoś w rodzinie, wśród znajomych, którzy chcą wiedzieć, jak jest naprawdę. Mogę o tym powiedzieć, bo teraz opowiadam to w ramach po prostu ciekawostki. Ale są rzeczy, które się pozmieniały i możemy o tym wszystkim porozmawiać. Bo jeśli ktoś ma ochotę spróbować, to nie warto czekać. Trzeba walczyć o siebie i robić to, na co ma się ochotę. Całuję serdecznie. Do następnego razu. Mam nadzieję, że w czwartku o godzinie 15.